Rozwój firmy to nie tylko wizja i zaangażowanie. To także odpowiednie narzędzia, które pomagają osiągać cele. W nowoczesnej produkcji kluczową rolę odgrywają niezawodne maszyny, dopasowane do potrzeb, wydajne i objęte solidnym serwisem. Nasza współpraca z firmą Maszyny Polskie rozpoczęła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Szukaliśmy wtedy wycinarki laserowej do naszego zakładu. Spośród kilku ofert wyróżniła się właśnie ta, od Maszyny Polskie. Zdecydowała nie tylko atrakcyjna cena, ale też bardzo dobry kontakt z przedstawicielem firmy. Dodatkowo przekonało nas ich kompleksowe podejście do serwisu, zarówno gwarancyjnego, jak i pogwarancyjnego. W marcu dwa tysiące dwudziestego roku zrealizowaliśmy pierwszy zakup, wycinarkę Fiber S F trzydzieści piętnaście H M o mocy cztery K W. Maszyna została zainstalowana w naszym zakładzie i od początku sprawdzała się znakomicie. Zapewniała precyzję, wydajność i stabilną pracę. Wraz z rozwojem firmy pojawiła się potrzeba kolejnych inwestycji. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku kupiliśmy prasę krawędziową, również od Maszyny Polskie. Zadowoleni z dotychczasowej współpracy, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku poszliśmy o krok dalej. Do naszego parku maszynowego dołączyła nowa wycinarka laserowa o mocy sześć K W oraz specjalistyczna wycinarka Fiber do rur i profili. Obie oczywiście z oferty Maszyny Polskie. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku rozbudowaliśmy nasz proces produkcyjny o kolejną maszynę, gilotynę. Dziś możemy powiedzieć jedno. Współpraca z Maszyny Polskie spełnia wszystkie nasze oczekiwania, zarówno pod względem jakości sprzętu, jak i wsparcia technicznego. Planujemy kolejne inwestycje, w tym nową wycinarkę laserową. I jesteśmy pewni, że ponownie wybierzemy sprawdzonego partnera, Maszyny Polskie.
Polecam firmę A G J K Odlew Gutów koło Radomia.